Siemaneczko. Lecimy z kolejnym testem. Ostatnio były w poprzednim teście Volt 3.1, to jednostrzałowe. No i tam wypadły one jak wypadły. Aczkolwiek w samym teście miałem takie wrażenie, że one wypadały lepiej niż później w pojedynkach petard. Także to jest takie troszeczkę dziwne moim zdaniem, bo tam im dałem ocenę 6 z plusem. Także już taki, można powiedzieć, że całkiem niezłe petardy, czy tam szóstkę z minusem. No ale w pojedynkach petard, jak już sami zapewne widzieliście, wypadło to troszeczkę słabiej, jakby nawet przegrywały z pikolakami. Nie wiem dlaczego tak, czy po prostu jakieś gorsze petardki się trafiały, nie wiem, dziwne. Ale dobra, dziś już przechodzimy do Voltów 3.2, czyli petardy dwustrzałowe, a raczej emiterki. Ja już je testowałem na tamtej miejscówie, ta starsza miejscówa, gdzie testowałem petardy, czyli na takiej właśnie piaskowni, tam nie było tego echa, no tutaj jest troszeczkę lepiej, chociaż no wiadomo, dzisiaj już ostatnimi czasy zbliża się już jesień, w zasadzie już jest jesień, no i takie wietrzne dni no będą się już częściej niestety pojawiały, chociaż i tak myślę, że tutaj testując to w lesie, to i tak ten wiatr nie daje się aż tak we znaki. Ja już te emitery testowałem, tylko z tą różnicą, że tam chyba była starsza partia. Tu już będziemy, ja to oczywiście też w nawiasie, w nazwie dam, w tytule, że partia 2024 rok. Tak one się prezentują. Volty 3.2. Od pewnego czasu będą to już petardy Corsair. Taka będzie ich nazwa, bynajmniej tak mi się wydaje, ponieważ następny test, jaki będziemy przeprowadzać, właśnie to będą Volty 3.3, ale one już mają inną nazwę, one już nie są Volt 3.3, tylko Corsair po prostu i są to petardy trzystrzałowe, także podejrzewam, że z tymi też będą zmieniane nazwy, nie wiem dlaczego tak zrobili, ale tak jest. Volt 3.2 Moro, tam mieliśmy niebieskie Moro, tutaj mamy zielone Moro, triplex, fajnie się komponuje z lasem. Pokazuję to w folii, bo tu jeszcze mamy draskę. Podczas użytkowania założyć rękawice, słuchawki i okulary ochronne. Produkcja chińska XP1016. No i przechodzimy do tyłu, gdzie mamy tylko i wyłącznie instrukcję w języku polskim. XP1016 SFA 0203A, emiter dźwięku, kategoria P1, NEC na 100 sztuk to 75 gram i to zawsze będzie plus, że mamy tutaj 100 sztuk. Certyfikat jest, tutaj macie numer partii. Laur konsumenta 2024 rok, ikonka niebezpieczeństwa rozrzutu również się tutaj znajduje. No i nasz rok produkcji 2024. Typ efektu podwójny huk, opóźnienie do 5 sekund. W tamtych mieliśmy opóźnienie do 3 sekund w Volt 3.1. Poziom natężenia dźwięku to 115 dB na 15 metrów. Tylko do użytku na zewnątrz, minimalna bezpieczna odległość 15 metrów tu już mamy. A to dlaczego 15? Podejrzewam, że huk jest ten sam, chociaż mogę się mylić. Tylko że to odskakuje, no bo wiecie, tutaj mamy Dwa wystrzały, także te petardy lubią odskakiwać, tak? No i zalecana właśnie większa minimalna bezpieczna odległość niż w przypadku Volt 3.1. Tam mieliśmy 8 metrów, tutaj mamy 15 metrów. Produkt przeznaczony do użytku specjalistycznego, na przykład w leśnictwie czy sadownictwie. Stosować w temperaturze od 0 stopni do plus 60 stopni Celsjusza. Zakaz używania przez osoby będące pod wpływem alkoholu, no i sprzedaż wyłącznie powyżej 18 roku życia, zużyć w ciągu 2 lat od daty produkcji. No i w sumie to by było na tyle z takich ważniejszych informacji. Krótkie cięcie i przechodzimy do omówienia petardy. Jeszcze może Wam tą draskę pokażę. Co do draseczki, to nie ma za bardzo o czym mówić. Ja tego nie używam, dla mnie to jest po prostu, tym odpalicie, nie wiem, 5-10 petard i to później już staje się bezużyteczne. No i co do naszej petardki, to właśnie tak ona wygląda. Zwykła czerwona, większy pikolak bez żadnych jakichkolwiek napisów oczywiście. Nic się nie gnie. Tył wygląda tak. Tutaj mamy, czekajcie, gdzie mamy ten gips? Gips dopiero tutaj mamy. Chyba że czekajcie, wezmę inną sztukę, bo takie coś też było w pikolakach takich mniejszych. Tych super piccolo i tak dalej. No, tu na przykład gips już mamy troszeczkę wcześniej. Już go tam chyba lekko widzicie. No, także no, dobra, weźmiemy sobie tą do omówienia, chociaż w zasadzie już nie ma o czym mówić. Przechodzimy do naszego lądu, a raczej do naszej siarki. Ona jest w tym samym takim kolorze pomarańczowym jak Volt 3.1, także z omówienia to by było na tyle. No i lecimy już z testami i sprawdzajcie także pojedynki petard.
Test w szklanej butelce, tego absolutnie pod żadnym pozorem nie róbcie. No i czas na podsumowanie. Tak jak myślałem z początku, będzie to dosyć podobne właśnie do Volt 3.1. Chodzi mi tutaj o jakby ten sam poziom natężenia hałasu.
Powiem wam, że to jest naprawdę to samo co Volt 3.1, tylko właśnie, że tutaj mamy ten podwójny wystrzał. No i wiecie, no jeżeli już miałbym wybierać pomiędzy tym a Volt 3.1, to wybrałbym to. Dlatego, że właśnie tutaj mamy te dwa strzały. To jest ta sama moc, uwierzcie. To nie rozwali absolutnie niczego, ale no to jest właśnie taki, można powiedzieć, paradoks. Jest to głośniejsze, naprawdę jest to głośniejsze niż jakieś RC1, niż Dum Bum Nano, niż Saluty. Porównywalne to jest może coś do Explosive 1, chociaż wydaje mi się, że Explosive 1 tam 0,1% jest wyżej niż to. Ale naprawdę to są dobre petardki, jak na pikolaki. Myślę, że tak to zakończymy takim krótszym podsumowaniem, bo sami widzieliście, słyszeliście, no kamerka oczywiście nie oddaje, ale wydaje mi się, że są spoko, po prostu są spoko, tym bardziej 100 sztuk, naprawdę 100 sztuk i uwaga, to jest bardzo dziwne, bo wszystkie do tej pory wybuchały podwójnie. Także nie było żadnego pojedynczego strzału, nie było żadnego niewypału, także no to też jest ciekawa ciekawostka, że wszystkie mają te dwa strzały. Także zajebiście. <laughs> Ocenka końcowa. Czekajcie, tam dałem chyba szóstkę z minusem, czy szóstkę. No, co by nie mówić, po prostu ocena niezła, jeżeli chodzi o Volt 3.1. Voltom 3.2 dałbym ocenę również szóstkę, ale z plusem. No kurczę, nie dam tym petardom siódemki, chociaż chciałbym powiedzieć, że są to dobre petardy. One są niezłe, to jest taka moja skala. 6+ z zalążkiem na dobre. No. Jakby jeszcze miały tą moc destrukcji, taką minimalną moc destrukcji, to byłbym im w stanie dać tą siódemkę. One są głośniejsze niż pikolaki, ale i ten dźwięk jest taki, słychać taki minimalny basik, który, tu nie ma żadnej fali uderzeniowej ani nic, który szybko znika i krótko się rozchodzi. Nie ma tego dalszego słyszalnego echa. Ale jest taki minimalny basik, no. Jakby to jeszcze miało moc destrukcji, żeby to chociaż tą puszkę rozwaliło, no widzieliście, no nic, ani draśnięcia, żeby no jakieś tam wybrzuszenia są, żeby ten plastik, no tylko od przypalenia, no słabiutko, no nie mają żadnej siły destrukcji. W wodzie również widzieliście, tam jedna sztuka wybuchła, druga nie, ale podejrzewam, że tą pierwszą za szybko wrzuciłem dlatego. A słoneczko, no wziąłem już na pokaz 20 sztuk, no i myślę, że było spoko.
No mówię, 6+, to i tak są naprawdę. One tamte kosztowały 15 zł, te chyba kosztują 17, coś takiego na stronie Tanie Fajerwerki. 17 zł, no też tak ze sceną, ale pamiętajcie, 100 sztuk niezłych petard. Do luźnego postrzelania, do słoneczek jak najbardziej polecam. Dzięki jeszcze raz za oglądanie i do następnego testu. Polecimy sobie z ostatnią serią, czyli z Volt 3.3, aktualnie już pod nazwą Corsair.